Obiekt szczególnej dumy Biblioteki Uniwersyteckiej w Warszawie stanowią jej gabinety zbiorów specjalnych, gromadzące obiekty o szczególnej wartości historycznej, materialnej, często unikatowe. Są to stare druki, rękopisy, ryciny. Należy do nich także gabinet zbiorów muzycznych, który kolekcjonuje wszelkie obiekty związane z muzyką, z zapisem nutowym muzyki, zarówno rękopisy, jak i druki od wieku piętnastego po dwudziesty pierwszy. Wyspecjalizowaną częścią tego gabinetu jest Archiwum Kompozytorów Polskich, miejsce doprawdy niezwykłe.
Jesteśmy dumnymi posiadaczami spuścizn Karola Szymanowskiego, Tadeusza Bairda, Romana Palestra, a od niedawna również profesora Zbigniewa Bargielskiego.
Ale mamy też pojedyncze rękopisy piór tak sławnych twórców jak Witold Lutosławski, Krzysztof Penderecki, Wojciech Kilar i wielu innych luminarzy polskiej sceny muzycznej. Kto jednak sądzi, że archiwum to kryje jedynie zapisy muzycznych dzieł, jest w błędzie. Razem z muzycznymi rękopisami przybywają inne dokumenty i nie tylko dokumenty, które obudowują przeróżnymi kontekstami to, co nazywamy kompozytorską spuścizną. Znajdziemy fascynujące fotografie i te oficjalne, i bardzo osobiste. Znajdziemy nawet obiekty tak osobliwe jak maski pośmiertne, ale i przedmioty związane z wykonywaną profesją, wśród nich dyrygenckie batuty czy narzędzia pomocnicze kompozytorskiej pracy, metronomy, stopery. Każde archiwum to historie konkretnych ludzi. Nierzadko dochodzi w nim do spotkań naszych bohaterów, bo dotyczy ono artystów, którzy się znali, którzy ze sobą współpracowali, nawet jeśli reprezentowali różne pokolenia, różne przekonania, tworzyli wspólnie lub nadal tworzą polskie środowisko muzyczne, a ono muzyczną kulturę.
Zbiory Archiwum Kompozytorów Polskich powiększają się często w drodze darów. Za wszystkie te dary jesteśmy niezmiernie wdzięczni i jesteśmy na nie niezmiennie otwarci. U nas zbiory te zyskują bardzo dobre warunki przechowywania i udostępniania oraz opiekę najlepszych możliwych bibliotekarzy, muzykologów, którzy zajmują się nimi z profesjonalizmem i czułością. Archiwum Kompozytorów Polskich to jest najlepsze miejsce do przechowywania i przekazywania spuścizn.